Z czym pani się kojarzy nauka?
Z lepszym życiem.
Nauka mi się kojarzy z szkołą przede wszystkim.
Nauka kojarzy mi się z, z fizyką, matematyką, inżynierią.
Z zakuwaniem, siedzeniem do późna, z level upem i z sesją.
A czy słyszałeś o Śląskim Centrum Nauki?
Nie.
Nie.
Kiedyś się o uszy obiło, ale...
A coś konkretniejszego słyszałeś na temat?
Nie.
Raczej nie. Raczej nie słyszałem.
A o Centrum e, Nauki Kopernik w Warszawie?
A to słyszałem, to z telewizji to słyszałem.
Tak, byłem.
W Warszawie rocznie to miejsce odwiedza dwa miliony ludzi.
Słyszałem, że powstało niedawno, jest bardzo fajne, jest ukierunkowane właśnie na taką interaktywną e, stronę nauki, poznawanie jej przez dotyk, przez udział w doświadczeniach i przede wszystkim jest skierowane do dużej grupy osób, bo od takich małych bajtli po, że tak powiem, starszych ludzi, po całe rodziny, po szkoły.
No moim zdaniem to jest lepsze, bo pokazywanie doświadczeń, jak to się dzieje i co się robi, jest lepsze niż na przykład siedzenie w szkole i pisanie notatek.
Jakby tak wyglądała nauka, to bym miał pasek.
No matematyki nie da się wkuć, fizykę trzeba zrozumieć, a najlepiej właśnie przez doświadczenia.
Wtedy można się z nauką zetknąć, z wszelkimi doświadczeniami, z wszelkimi postępami techniki, nauki, zetknąć się na żywo. Ja mm. mogę tego dotknąć, ja mogę się zastanowić nad tym, jak i moje dzieci, czy nawet moje wnuki. Byłoby to bardzo wskazane, gdyby coś takiego zaistniało. To, co jest w Warszawie.
W Bytomiu coś takiego powstaje? czy powstało.
Właśnie w Bytomiu Powstało. W budynku dawnej elektrociepłowni w Szombierkach.
Mieszkałem obok, nigdy tam nie byłem dokładnie w samej elektrociepłowni. To jest fajne miejsce właśnie, bo to jest jeszcze na dodatek reaktywacja jakiegoś takiego postindustrialu i to są fajne miejsca na zrobienie takich rzeczy.
No jest zabytkowy i, i, i wart po prostu zachowania przede wszystkim. No, technika, technika i tak dalej, nie, dawna. No to o to właściwie chodzi. To się zachowało, to historia.
A, a jak pan myśli, jakie to e, takie centrum, e, jakie da korzyści naszemu miastu?
No, sam obiekt jest, jest bardzo dobrze zlokalizowany, bo i w nieopodal jest stacja kolei wąskotorowej, Górnośląskiej Kolei Wąskotorowych. Bytom ma także inne obiekty postindustrialne, więc to się tak wszystko, osiągamy efekt synergii.
Żeby wokół tego na Szombierkach powstawały jakieś, nie wiem, restauracje, hotele, jakaś gastronomia.
Pomogłoby zmniejszyć stopę bezrobocia, to by pomogło, a, a resztę, no to wtedy wiadomo, że stać ludzi będzie wyjść gdzieś i tak dalej. A jeżeli jest duże bezrobocie, no to każdy się zamyka w czterech ścianach, no i, i nigdzie nie wychodzi, prawda?
Myślę, że to może też obudzi trochę społeczeństwo bytomskie, które według mnie jest bardzo e, przykryte kurzem. I jest tak, że tutaj mieszkam tu trzeci rok i z tego jak obserwuję e, mieszkańców Bytomia, ludzie mało się uśmiechają, mało, mało, mało podróżują, bardzo mało e, chcą od życia. I wydaje mi się, że coś takiego jak, e, jak takie centrum mogłoby pomóc e, rozbudzić wyobraźnię, e, zaciekawić, szukać gdzieś dalej może, wyjechać poza Śląsk czasami, zobaczyć coś nowego.
Za mało, za mało jest kultury i, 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 i obiektów kulturalnych i tak dalej. I słyszałem, że nawet y, ten, no, y, ta tańca mają zlikwidować, no i to właśnie to boli. To boli po prostu, że nie dbają o, o taką, taką właśnie tą dziedzinę. Yy, także to jest po prostu przykre, przykre jest.
Przede wszystkim kojarzony jest niestety z bezrobociem czy z nieudaną restrukturyzacją przemysłu, w zasadzie z jego demontażem, no i z problemami demograficznymi.
No może w końcu by zmieniło jakiś wizerunek, chociaż trochę, nie? Że, to, że mamy tu coś innego oprócz tych kopalni.
Skoro pan już wie mniej więcej, na jakich zasadach to działa, to czy zechce pan na przykład niebawem odwiedzić to centrum?
No postaram się, o ile będę miał czas, to tak, to odwiedzę z pewnością. To jest ciekawy obiekt, no to więc z pewnością.
A chętnie bym poszedł, tak, tylko nie dzisiaj.
Okej.
Chociaż być może jutro, no bo jest wolna niedziela akurat.
Oczywiście z rodziną jak najbardziej.
No, ja bym się mógł przejść, a ty?
Też bym mogła się przejść.
no, to nawet Myślę, że następny wolny weekend bym się tam chętnie wybrał.
Funkcjonuje to, centrum? To była prowokacja z naszej strony. Niestety na razie takiego centrum nauki nie ma w Bytomiu, ale zmierzamy do tego, żeby było. Rywalizujemy z Chorzowem, bo w Chorzowie ma powstać w Parku Śląskim, ale jesteśmy zdania, że w Parku Śląskim jest już naprawdę wiele atrakcji.
Jest park rozrywki, zoo i fajnie było, gdyby coś powstało w Bytomiu, żeby ludzie też do Bytomia mogli przyjechać.
Dlaczego akurat w Bytomiu, a nie w, mia- w mieście takim jak Chorzów, Katowice czy Gliwice?
No, Katowice już są wystarczająco duże i rozpoznawalne, poza tym ściągają Innego rodzaju inwestycje, a mamy, no, żyjemy na terenie konurbacji górnośląskiej, która powinna się rozwijać w sposób zrównoważony, to znaczy równomiernie na terenie wszystkich miast i gmin powinny powstawać inwestycje, nie powinny być zasysane do centrum Katowic jak przez jakąś czarną dziurę kosztem gmin ościennych.
Tak jak Kopernika wybudowali na Powiślu, czyli w takiej tej biedniejszej dzielnicy, no to wszystko się tam podniosło, powstało wokół tego mnóstwo różnych instytucji i jakichś lokali, no infrastruktura.
Apartamenty.
No. Tak samo dobrze byłoby, gdyby w Szombierkach coś takiego się wydarzyło, no bo na pewno by to pomogło rozwijać.
Fajny, fajny pomysł, fajny pomysł, mi się to podoba.
Zależy nam, żeby to Centrum Nauki powstało u nas w Bytomiu w takich miejscach jak elektrociepłownia Szombierki, Szyb Krystyna czy kopalnia Rozbark. To są takie, które wymagają rewitalizacji.
Jak najbardziej. Wtedy to zostanie wykorzystane w dobrych celach.
Mhm.
Ja uważam, nie będzie to niszczało, nie będzie to kiedyś za parę lat tam zapomniane, gdzieś to pójdzie w ruiny, tylko będzie to wykorzystane właśnie dla takiego celu jak nauka, która jest ważna dla, dla młodego pokolenia.
Mhm.
Zobacz, jak akustyka!
No Bytom to bardzo piękne miasto z bogatą historią, zarówno tą industrialną, jak i tą przedindustrialną, taką typową, i na pewno ma bardzo duże atuty, które są niestety niewykorzystywane.
O, i na pewno jest to bardzo duża szansa dla Bytomia.
I to by była korzyść nie tylko dla mieszkańców, ale też dla turystów, którzy może wreszcie by się tu pojawili.
Bo warto się tu pojawić.
Warto.